Szanowni Państwo, przybyła do nas jeszcze pani wicemarszałek województwa kujawsko-pomorskiego, pani Aneta Jędrzejewska. Serdecznie ją witam.
Szanowni Państwo, dzisiejszy dzień to przede wszystkim święto rolniko, rolników, którym dziękujemy za trud i miłość do pracy, jaką jest ciężka praca na roli. Ale ten dzień ma też bardzo symboliczny wymiar. W jednej z pieśni śpiewamy, że jest jeden chleb, choć składa się z wielu ziaren. I podobnie jest też z nami. Każdy z nas jest pojedynczym ziarnem, ale tworzymy wspólnie społeczność małej ojczyzny, jaką, jaką, jaką jest, jaką są Bobrowniki nad Wisłą. I życzę wszystkim z okazji dzisiejszego święta, żebyśmy byli tym jednym chlebem nie tylko na co dzień, nie tylko od święta, ale właśnie jak najczęściej na co dzień. W imieniu całej Rady Miejskiej Bobrowniki i swoim dziękuję bardzo.